Szare jesienne wieczory wcale nie muszą być nudne i smutne, bo oto rusza za chwilę, na koniec października, Zgorzelecki Konwent Fantastyczny i tam będzie się działo, tam będzie można przenieść się w świat fantazji, w zupełnie inny świat, no fantastyczny, taki piękny, kolorowy, prawda? Piotr Arcimowicz jest moim gościem w magazynie Pod Lupą. Będziemy dzisiaj o tym wydarzeniu rozmawiać.
No tak, no zdecydowanie. Fantastyka jest tak pojemna, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jest taką świetną odskocznią od rzeczywistości. Książki, filmy, wszystkie te światy, gry. No jest tego tak dużo, że w każdej dziedzinie coś znajdziemy dla siebie i dla każdego. No, miłośnicy fantastyki naprawdę mają możliwości ogromne. Jeśli chcą pogłębiać, jeśli chcą rozpoznawać jakiś świat, fandomy czy uniwersa są gigantyczne i każdy naprawdę może znaleźć coś tam dla siebie.
Mhm. Ale to wydarzenie, które robicie, to jest oczywiście dla miłośników fantastyki, ale też dla wszystkich, bo każdy może przyjść i wejść w ten świat i poznać ten świat.
Tak, znaczy generalnie to było od samego, ponieważ projekt w ogóle tak, projekt jest realizowany z budżetu obywatelskiego miasta Zgorzelec. Ludzie zagłosowali, chcieli taką imprezę. Projekt był od samego początku pomyślany jako taki właśnie dla ludzi, którzy by coś tam słyszeli, a chcieliby się coś więcej dowiedzieć, chcą coś zobaczyć. Nie muszą być wielkimi miłośnikami fantastyki. Wystarczy, żeby się orientowali trochę trochę przynajmniej, albo na Gwiezdne Wojny chociażby, które są tutaj takim dość mocnym tematem przewodnim.
Gwiezdne Wojny.
I dlatego mówię, od początku ona była pomyślana jako taka
Takie wydarzenie zapoznawcze.
dla wszystkich zapoznawcze, ale także już z takim pogłębieniem trochę jakby wiedzy. Stąd na przykład współpraca tutaj z Zielonogórskim Stowarzyszeniem Ad Astra, które od lat zajmuje się organizacją swoich konwentów, w ogóle fantastyką, w ogóle wydają książki swoje, będzie można je kupić <laughs> zresztą, ale to jakby mniejsza z tym. Ale generalnie po prostu chodzi o to, żeby to było takie trochę połączenie. To jest pierwszy raz taka impreza w Zgorzelcu.
Więc musimy tutaj tak dość szeroko, szeroko działać, żeby każdy mógł sobie coś dla siebie znaleźć.
Coś znaleźć. Mhm. Zgorzelecki Konwent Fantastyczny, ostatni weekend października, 24, 26, 3 dni w Domu Kultury.
24, 26 października. Tak, 3 dni.
No i co tam ciekawego?
Znaczy w zasadzie tutaj jeszcze tak jakby to jest taki oficjalnie ogłoszony program, ale jest to 23, czyli w czwartek, a tutaj będziemy, tak zaczniemy powoli się rozkręcać, bo w kinie poza będzie, no, mam nadzieję, że będzie, bo to wszystko zaczyna się, jest płynne, będzie pokaz filmów amatorskich, które są związane z szeroko rozumianą fantastyką, to horror, wszystkie dzieła amatorskich twórców. Tutaj oczywiście przewodnią rolę odgrywa Dawid Topór i jego Pencizer Horror Movies.
Mhm. Mówi? Tak.
Movie. Tak, i on jest tutaj dość takim znanym działaczem w tej zakresie, znaczy artystą.
Te filmy też będzie można jego zobaczyć?
Tak, znaczy myślę, że będzie pokaz filmów właśnie w czwartek, jakby przed i będzie to tam powiedzmy trwało 2 czy 3 godziny i parę filmów będzie do obejrzenia, więc jeśli ktoś jest miłośnikiem kina niezależnego, kina tworzonego przez amatorów, półprofesjonalistów, pasjonatów, to zapraszamy już w czwartek.
Pasjonatów.
Ale tutaj też ogłosimy tutaj szczegółowo, czyli to, kto, jak i dlaczego.
Mhm.
Konwent generalnie zaczyna się w piątek.
Czyli startujecie 24, tak?
Tak naprawdę 24 startujemy w piątek, w sobotę i w niedzielę, no i tutaj jeszcze programu takiego bardzo szczegółowego nie mamy, rozpisanego na godziny, ale on już się niedługo, niedługo się pojawi, więc można będzie sobie plan dostosować.
Wystarczy.
Ale mamy parę osób, które chciałbym tutaj jakby zaprezentować. Zależy mi na tym, żeby właśnie wybrzmiało to, że ten, no przede wszystkim chcemy pokazać osoby, które są związane ze Zgorzelcem, a które są już naprawdę uznanymi postaciami na różnych scenach. No, mam tutaj, zacznę oczywiście od naszych dwóch artystów, czyli od Grzegorza Grega Rutkowskiego i Aleksandra Karcza. Urodzili się w Zgorzelcu, pracują w Pieńsku, mieszkają, ale no, są artystami, którzy w świecie fantastyki, czy też prac, są artystami cyfrowymi, są bardzo znani. Ich pracę można zobaczyć w wydawnictwach największych na świecie, tak? Czyli na przykład Olek Karcz pracuje dla Fantasy Flight Games, czyli wielkiego wydawcy gier ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj właśnie mam taką, jedną z taką gier, bo na wystawie będzie można zobaczyć, to jest karta, która została przygotowana przez Olka. Jest to z gry Władca Pierścieni, ale bardzo dużo pracy jego można znaleźć w horrorze w Arkham. Prace charakteryzują się takim malarskim rozmachem.
I co ciekawe, on tak szczegółowo maluje, że tutaj tego, co nie widać na kartach, to na tych wydrukach, które są powiększone, będzie widać tyle szczegółów, że jest to zaskakujące.
Mhm. Jedyna okazja, żeby zobaczyć takie...
Znaczy Olek już kiedyś u nas wystawę miał tych swoich prac, więc u nas będzie częściowo tutaj miał w muzeum. Częściowo powtórzona, ale jest to taka okazja, żeby sobie spojrzeć na to na nowo. Wiadomo, że taka impreza jest jakby czymś bardziej nośnym niż wystawa w muzeum czasami.
Mhm.
Więc Olek Karcz jako artysta. Kolejną postacią, którą tutaj będzie Greg Rutkowski, który jest związany z firmą Wizards of the Coast, ale nie tylko, ale chyba z tego byłby najbardziej znany. Też jest bardzo taką znaną postacią w tym świecie artystów cyfrowych, malarzy, którzy pracują nad ilustrowaniem gier. Wizards of the Coast jest wydawcą Dungeons and Dragons, no, czyli każdy, kto oglądał Netflix, Stranger Things, to wie, o czym mówimy. To akurat jest podręcznik do Dungeons and Dragons. Co przy okazji można powiedzieć, że właśnie będzie parę sesji RPG, więc kto jest zainteresowany, jak to się gra w gry RPG, to także zapraszamy. Będą mistrzowie gry z Jeleniej Góry i oni będą pomagać. Czyli na pewno mamy dwie wystawy dwóch wspaniałych artystów związanych ze Zgorzelcem. Co jeszcze będziemy prezentować? Na pewno będzie można spotkać Tomasza Sidorkiewicza. Tomasz Sidorkiewicz jest tłumaczem. Kto czytał Batmany, Marvele w Polsce, ten raczej na pewno czytał je w tłumaczeniu Tomasza Sidorkiewicza, który jest mieszkańcem Zgorzelca. Współpracują z wydawnictwem Egmont na pewno, być może z jakimiś innymi, ale mam nadzieję, że on o tym opowie sam. Więc każdy, kto interesuje się, jak to być tłumaczem komiksów, jaką wiedzę trzeba mieć, jaką ten, myślę, że odpowiedź na to znajdzie po rozmowie z Tomaszem.
To będzie takie coś na zasadzie spotkania autorskiego?
Tak, znaczy to będą, staramy się, żeby każdy taki, znaczy całym w tych wydarzeniach chodzi o to, żeby móc spotkać tych ludzi, tak? Może, no, będą panele dyskusyjne oczywiście, będą moderowane rozmowy, będą wykłady, ale także konwenty umożliwiają to, że można spotkać tych ludzi i porozmawiać z nimi jakby w cztery oczy, zapytać się coś wprost.
Na żywo.
Więc one są troszeczkę, nie mają takiego sztywnych ram. To jest takie pływające, żywe,
Luźne.
luźne, tak?
Mhm.
Bo o to chodzi, nie? Coś jeszcze mamy z ten. No oczywiście dużą wagę tutaj przywiązujemy do Gwiezdnych Wojen. To akurat jest model z gry Legion, ale to jakby tylko miał służyć jako przykład. Tutaj przyjeżdża do nas grupa Jawin, to są twórcy, modelarze z Elbląga, którzy od kilkunastu czy tam na kilkudziesięciu już lat tworzą modele z Gwiezdnych Wojen. No wyróżnia ich dbałość o szczegóły, rozmiary, bo największe modele mają po 3 i 4 metry długości i wysokości. Zdobywają nagrody, jeżdżą po całym świecie z tymi wystawami.
Mhm.
Ta wystawa, która będzie u nas, ona będzie przyjeżdżać z Comic Conu holenderskiego, a Comic Con to jest jedna z największych imprez w ogóle, takich konwentów fantastycznych organizowanych na całym świecie. Więc tutaj prosto z Holandii do nas przyjeżdżają, zostawiają i później się będziemy montować i będzie można to wszystko obejrzeć. Ja widziałem te modele kiedyś na innym konwencie i po prostu no, są...
Czyli całkowicie można się przenieść w ten świat.
Tak, bo po prostu są tak, są.
Wejść.
Ja myślę, że one w pewien sposób dorównują
Wejść w Gwiezdne Wojny. Scenografii?
modelarzom z Industrial Light and Magic, czyli z firmy Lucasa. Czyli można powiedzieć, że można spojrzeć na te modele jak na modele, które grały w prawdziwych Gwiezdnych Wojnach. No jest to naprawdę fajne, fajne, fajne przeżycie i zobaczyć te kultowe jednostki tak z bliska. A jeszcze wiedzieć, że to wszystko zostało wykonane ręcznie, bez używania druku 3D, z materiałów takich różnych, czasami odpadowych. No to jest super, no po prostu coś ekstra.
Mhm.
No, tak, i to będą tylko przez te trzy dni i sprawdzałem kiedyś, najbliżej ta wystawa była we Wrocławiu.
Przez 3 dni będzie to.
Bo cały czas jakby pomysł jest na to, ponieważ te konwenty oczywiście odbywają się łącznie z Pyrkonem, największym konwentem, ale nie wiem, czy ktoś próbował ostatnio się pojechać na Pyrkon, to jest taki koszt tej zabawy, bo to już i noclegi, można...
Mhm. Masowa impreza, wielka, ogromna, masowa.
Tak, to jest ogromna masowa impreza i kosztuje to mnóstwo pieniędzy pojechanie tam, czyli nocleg, wejściówki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj chcemy tym ludziom, znaczy mieszkańcom, czy też z regionu, ze Zgorzelca, bo to budżet obywatelski miasta Zgorzelec, ale ludziom z regionu pokazać, przynajmniej przybliżyć w części jak to może wyglądać. Być może rozbudzimy w kimś jakieś namiętności, pasje śpiące.
Pasje śpiące, uśpione.
Tak. No więc jeszcze z takich stałych programów, stałych punktów programu, które będą na pewno, no to będzie strefa retro. To już też to z mojej osobistej kolekcji.
Strefa retro będzie wystawą, czy będzie jakby użytkowa?
Strefa retro będzie oczywiście, strefa retro będzie w Games Roomie, czyli w tym miejscu, gdzie będzie można sobie zagrać.
Czyli użytkowa.
Użytkowo, bardzo, bardzo użytkowa, można będzie spędzić czas właśnie grając sobie na starych komputerach, konsolach i starych pecatach, jeszcze takich, znaczy starych, no tak z lat 2000, no ale to już po 20 lat mają. Będzie można zagrać w Quake'a, chcemy zrobić turniej w ogóle, więc kto tam grywał w Quake'a, to proszę rozgrzewać myszki. Myślę, że jakąś fajną, fajną nagrodę do tego będzie. No i strefa także gamingowa to jest to, co jest moim konikiem, czyli gry planszowe. Wraz tutaj z chłopakami z naszego koła graczy w Zgorzelcu, a także z ludźmi z Zielonej Góry, będziemy proponować, żeby poznać różne gry planszowe, które są oczywiście osadzone we wszystkich uniwersach fantastycznych, a także produkuję parę swoich, więc mam nadzieję, że tutaj będzie dla każdego, kto by chciał spróbować. Od gier prostych po bardziej skomplikowane, może nie na to najtrudniejsze, bo nie będzie na to czasu, ale po to, żeby poznać całość tych gier. No to też zapraszamy. Będzie otwarty, będzie można sobie wypożyczyć.
Też 3 dni.
Też 3 dni. Też w godzinach, Games Room będzie w godzinach otwarcia całego konwentu, to będzie dostępny dla zwiedzających.
Mhm.
Tutaj my anektujemy cały Miejski Dom Kultury. Wszystkie sale praktycznie, które będą zajęte przez nas. Bo i sala konferencyjna, w której będzie właśnie Games Room, i sala koncertowa, w której będą panele, czy też spotkania autorskie, i kino, w którym będą filmy dwa.
Filmy.
Jeden też będzie ciekawy, jest ciekawym projektem. Więc i sala teatralna, i galeria, no więc cały MDK jest nasz, że tak powiem. Tutaj dziękujemy oczywiście Miejskiemu Domu Kultury, że nam udostępnił swoje przestrzenie. Będzie można zobaczyć klasyczny, pierwszy polski film science fiction, bardzo rzadko już pokazywany, czyli Test pilota Pirxa, oparty o opowiadanie Stanisława Lema. Z różnych powodów można to obejrzeć jako kwestię zobaczenia, jak kiedyś była fantastyka, czy ona była postrzegana, jaki postęp się dokonał, a także w ogóle, bo to jest klasyka, może w ten sposób. Jeszcze wystąpią chłopaki z Sibum Projekt Film. Oni jakiś czas temu zaczęli, rozwijają taki projekt, czyli do starych, niemych filmów dorabiają muzykę na żywo.
Mhm.
I tym razem zobaczymy Zaginiony Świat, który jest tak naprawdę tak zwanym monster movie, jednym z pierwszych, tak? Czyli tam, gdzie występują potwory.
Mhm. Czyli i koncert też będzie.
Tak. To szybko jeszcze przelecę takich <laughs> autorów, których mamy zaproszonych tutaj dzięki współpracy z Adastrą.
Zaproszonych?
Akurat to jest taki zbiór opowiadań, to jest rocznik fantastyczny, ale jego twórcą i za nią z postacią stojącą jest Bartek Biedrzycki, który jest pisarzem science fiction również, ale jest propagatorem, taką osobą, która bardzo mocno siedziała, czy też siedzi w zinach taki science fiction, więc będzie z nim spotkanie, będą jakieś warsztaty, więc będzie można sobie porozmawiać z nim, jako taką znaczącą postacią w polskiej fantastyce.
Mhm.
Jak sam napisał redaktor do spraw nieudanych, jakoś tak, <laughs> jakoś tak. W każdym razie jest to osoba, która warta jest poznania. Także Dominika Więcławek, która także jest twórczynią, jest pisarką, zajmuje się także wydawaniem poradników dla rodziców, takie dość multidyscyplinarna postać, więc ona też będzie. Tutaj mamy książkę Jakuba Ćwieka. Jakub Ćwiek generalnie teraz poszedł trochę w stronę tak zwanego tej literatury crime, czyli kryminałów, i razem z Chmielarzem wydał teraz książkę całkiem, całkiem nową, związaną z kryminałem, ale swoją karierę jakby zaczynał od fantastyki, od cyklu Kłamca, czy były opowiadania opowiadające o Lokim, który ma różne zadania. Chętnych odsyłam do poczytania. Bardzo chwalony jest w fandomie jako taka bardzo osoba otwarta, którą można porozmawiać, można podpytać o różne rzeczy, więc wielką przyjemnością też będziemy go gościć. No i tu jest jeszcze jedna postać, Michał Gołkowski, bardzo płodny pisarz, fantastyczny. Akurat te wszystkie książki to one są z mojej prywatnej kolekcji, więc Komornik, świat, opisuje świat, w którym, jakby to ująć, nie wyszła apokalipsa. Znaczy zaczęła się, ale nie wyszła tak do końca, jak była przewidziana w Apokalipsie Świętego Jana, no ze względów, że tak powiem, technicznych, bo jednak nie uwzględniono pójścia świata do przodu i wszystkich tych. Więc bardzo polecam, jeśli ktoś czytał, a mam nadzieję, że myślę, że wiele osób dużo czytało, będzie możliwość z panem Michałem się spotkać, także porozmawiać i autograf zdobyć przede wszystkim, tak.
I autograf na przykład. No dobrze, powiedziałeś Miejski Dom Kultury 24, 26, za darmo wszystko jest, to jest ważne.
Tak. Wszystko, tak, wszystko jest za darmo. Tak, wszystkie w przeciwieństwie do wielu innych działań jest za darmo, no ale to dzięki temu, że został to projekt z budżetu obywatelskiego.
Mhm. Że budżet obywatelski, tak jak wspomniałeś, mieszkańcy zagłosowali, czyli komuś na tym zależało.
Tak. Tak. Tak, komuś.
Ktoś chciałby przyjść na to.
Tak, dokładnie tak. Znaczy, ja się mogę ze swojej strony tylko polecić mieszkańcom korzystanie z budżetów obywatelskich, bo nie jest to aż tak skomplikowane, jakby się mogło wydawać, a można zrealizować fajne projekty albo rzeczy, które jakby nikomu nie nie przychodzi, władzom czy komukolwiek innemu nie przychodzą do głowy.
Innemu władzom, urzędnikom do głowy. Mhm.
Więc tutaj, jeśli jest taka możliwość, to niech Państwo piszą, zastanawiają się. Konwent także konkursami stoi. I konkursu będzie cała strefa konkursowa, na której będzie można sobie zdobyć taką walutę konwentową i a później tą walutę zamienić na nagrody. Więc tutaj jeszcze jakby jest taka interakcja. Także będzie strefa warsztatów. Ona jeszcze w tej chwili się do końca dogrywa, co będzie na tych warsztatach, ale myślę, że na pewno znajdzie każdy coś dla siebie, żeby no, miło spędzić ten czas już po obejrzeniu tych wszystkich wystaw, po spotkaniach, żeby po prostu czymś się zająć, jeśli to nie będzie granie w strefie w Games Roomie.
Mhm. Czy można przyjść i się przebrać? Bo konwenty to zwykle kojarzą się z postaciami, które przyjeżdżają, tworzą też ten konwent
Tak, znaczy generalnie oczywiście zachęcamy wszystkich do tego, żeby jeśli będą na konwencie, to żeby byli
w strojach odpowiednich.
w strojach, tak, no, w odpowiednich strojach. No to nie zabrałem już <laughs> swojego steampunkowego stroju, którego używam czasami na Jakubach. Ale tak, zachęcamy do tego, żeby oczywiście przyjść, bo to jest taka możliwość jakby swobodnego wypowiedzenia siebie, powiedzenia coś o sobie i nikogo to nie będzie tam dziwić. No, nie będzie to, o Boże, w co on się ubrał, w co się ubrał i dlaczego, i w co pomalował.
Co on ubrał, co się i co pomalował.
Nie, konwent właśnie jest po to, żeby wszyscy ludzie, którzy się interesują fantastyką, i to też mówię, to było od początku pomyślane, że to była taka platforma dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, interesują się tą fantastyką, zazwyczaj interesują się w swoich czterech ścianach, czyli oglądają te filmy, czytają książki, grają tam z paroma znajomymi, a tutaj chodzi o to, żeby się spotkali w większym gronie i wiedzieli, że jest ich więcej i być może jakaś nić, na przykład ludźmi, nie wiem, z Bogatyni, ze Zgorzelca, z Lubania i skądś się zawiąże i będzie to sobie jakoś tam żyło swoim życiem.
Poza wydarzeniem.
Tak, poza wydarzeniem, żeby po prostu, nie wiem, przygotować się do kolejnego wydarzenia, czy też umówić się na wyjazd na kolejny konwent gdzieś w innym mieście, bo tych konwentów trochę jest po Polsce, oprócz tych największych, ale to chodzi o to, żeby po prostu spędzać jakoś tam czas razem, nie wiem, podzielić swoją pasję, czy nie wiem, podpowiedzieć, jak uszyć strój na przykład, prawda, bo to też jest czasami duży problem, tanio, <laughs> żeby nie kosztowało to wielkiego majątku.
Mhm.
Więc mówię, to jest głównie dla mnie, to jest, ja to widzę jako platformę spotkania, ale i zainteresowania innych ludzi fantastyką i różnymi odmianami, bo oczywiście ich jest mnóstwo.
Mhm. Mhm. No, wykłady domyślam się po polsku, ale ta cała reszta chyba będzie też otwarta dla gości z zagranicy.
Tak, znaczy myślę, że tak, no w tej chwili wszyscy się na tyle swobodnie na przykład posługują językiem angielskim, że tutaj będzie to rozbrzmiewało Będzie można, myślę, że tak, że, znaczy same wykłady są jakby z tych powodów czysto technicznych niemożliwe do zrealizowania, żeby były tłumaczone, ale myślę, że język angielski rządzi i damy radę jakoś to ogarnąć.
Tłumaczone. Mhm. Mhm. Potrzebujecie jeszcze wolontariuszy?
A, tak, cały czas przez adres strony www.zkf.zgorzelec.pl można zgłosić swój udział jako wolontariusz.
Można się zgłaszać?
To jest jedna rzecz. Można także. Program już jest w zasadzie dopięty, ale możemy spróbować, jeśli ktoś naprawdę by chciał się pokazać, dopiąć jeszcze do programu.
Znaleźć miejsce.
Tak, też prosimy o zgłaszanie się przez stronę, bo to ułatwia nam kontakt, bo tam mamy to posegregowane, wiemy z kim. Więc tutaj, a szczególnie zapraszam ludzi stąd. Tak. I tutaj, jeśli ktoś jesteście ze Zgorzelca, mieszkańcami Bogatyni, Zawidowa, Sulikowa, Lubania, Pieńska, czy też wszystkich miejscowości wokół, jeśli chcecie wystąpić z jakimś programem, to na pewno się miejsce znajdzie. To śmiało, tak, to na pewno.
Śmiało, zachęcamy.
Tutaj dla osób z regionu jest jakby otwarta ścieżka i zapraszam i na pewno się znajdzie.
Mhm. W jakich godzinach będziecie?
Znaczy generalnie to są takie wstępne godziny, czyli w piątek zaczniemy, znaczy będzie w ogóle jakby wystawy będą czynne od godziny 14, a sam konwent jakby programowo ruszy od 16 do 20 i o 20 zakończy się projekcją filmu, tak, tego. W sobotę będzie to, zdaje się, od godziny 14 do 20, też się zakończy koncertem i w niedzielę od godziny 12 do 18, bo się musimy poskładać, posprzątać. No.
Mhm.
Mniej więcej to są godziny, proszę traktować te godziny jako orientacyjne, one się mogą jakimś tam, nie, tak, niewielkim tym.
Trzeba obserwować.
Jak się już pokaże się ta tabela programowa, to już na to już wtedy już będzie tak, tak będzie i tak się będzie działo.
Czy książki będzie można kupić? Bo tak będzie można coś wygrać, ale czy coś będzie można kupić też na miejscu?
Będzie, tak, znaczy będzie tak, na pewno będzie paru wystawców, nie za dużo ich tam, bo tam jakby nie ma miejsca, ale jakieś gadżety związane z fantastyką i to, co oni będą proponowali, na pewno Zielona Góra przywiezie swoje książki do kupienia, czyli, bo też od nich chcemy ukraść jeden pomysł, czyli właśnie to będzie ten czas, ten rok na to, żeby przed kolejnym konwentem, bo być może właśnie na konwencie ogłosimy konkurs na opowiadanie związane taką z regionem.
Historię.
Z regionem, ale właśnie w konwencie takim fantastycznym, bo Zielona Góra to robi i robi to bardzo, bardzo fajnie i tam wiele osób pisze do tego, więc to jest takie, żeby rozruszać trochę towarzystwo, ale na to trzeba czasu, wiadomo.
Czyli tak, nie płacimy za wstęp, zabieramy pieniądze, żeby ewentualnie coś kupić, bo jedyna okazja na autografy, spotkania, zdjęcia, wspólnie spędzony czas.
Nie płacimy. Tak. Tak, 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 tak.
Hasło: daj się porwać wyobraźni.
Daj się porwać wyobraźnię. Tak, myślę, że to najfajniejsze hasło, które wymyśliłem w życiu. <laughs>
<laughs> No dzieci to jest taka jakby chyba ważna część, nie? Że tu można przyjść z dzieckiem, nawet jeśli dziecko za bardzo się nie interesuje i nie jest jakimś wielkim fanem.
Znaczy tutaj tak. Znaczy to jest, mówię, no to jest skierowane do wszystkich. I oczywiście znajdą tam ci, którzy są coś bardziej, głębiej. I to jest nas, odróżnia nas troszeczkę od innych konwentów, no bo zazwyczaj konwenty takie mniejsze potrafią być takie hermetyczne bardzo, tak? Czyli opowiadamy o jakichś rzeczach, a my tutaj chcemy przemycić różne historie i mam nadzieję, że to chwyci, że to wypali, że ludzie będą zadowoleni, że coś zobaczyli, że czegoś dotknęli, że o czymś posłuchali. Bo to jest jakby, mówię, ale przede wszystkim, że się spotkają i że będą wiedzieć, o to popatrz, ja go znam, a ty czytasz książki?
Mhm.
Naprawdę? A jakie? To i o to mi chodzi głównie, bo znaczy tak, żeby poznać innych ludzi, takich do tej pory gdzieś tam, czy tak powiem, jak tutaj jest piwniczne chłopaki, tak?
Żeby się zintegrować. Mhm.
Siedzą gdzieś piwniczaki i siedzą i właśnie pod kołdrą i czytają i dobrze, że czytają, bo to w dzisiejszych czasach też nie jest wcale takie jakieś bardzo pewne, że czytają.
Pod kołdrą i czytają.
Czy oglądają, czy znają całego Marvela, wszystkie seriale, filmy, czy komiksy na pamięć, no to też warto, żeby po prostu pokazać się i tyle.
Mm.
I się tym nie wstydzić się tego, ani się tym nie krępować.
To co, to w takim razie zapraszamy w czwartek na filmy 23 od...
Tak, znaczy przede wszystkim do śledzenia strony ZKF zgorzelec.zgorzelec.pl, także na Facebooku jesteśmy tam jako Zgorzelecki Konwent Fantastyczny. Tam na bieżąco są umieszczane wszystkie informacje, tam znajdzie się program, te wszystkie rzeczy, które potrzebne są do obsługi. Zdaje się, że także będzie to w takiej aplikacji Konwencik, czyli tam też będą te informacje, bo tutaj mówię, no to jest taki twór, który jest żywy, on tak działa, tworzy się tak, żeby trochę spontanicznie, no bo jeśli ktoś na przykład się do nas zgłosi jeszcze w międzyczasie po naszej rozmowie, no to też musimy go gdzieś tam umieścić, więc coś przesunąć, coś uciąć, więc proszę śledzić i wtedy będzie wszystko jakby wiadomo.
Lub można przyjść w ciemno i też będzie fajnie.
Można przyjść w ciemno i zacząć od zwiedzania wystaw, a później się zorientować, co się dzieje, bo chcemy tutaj tak dobrze, tutaj chłopaki z Zielonej Góry, z Adastry bardzo tak cisną, żeby wszystko było ładnie rozpisane, opisane, że to jest tu, że o tej godzinie, o godzinie i tak dalej.
Godzinowo, tak.
No, mają swoje doświadczenia. No, stowarzyszenie istnieje 40 lat, oni konwenty robią przez pewnie z 30, więc tutaj trzeba się po prostu dostosować do tego, co oni podpowiadają.
Mhm. Czyli wolontariusze mile widziani, wystawcy lokalni mile widziani,
Tak. Widziani. Osoby, które chcą coś opowiedzieć albo mają jakąś zajawkę, mile widziani.
a resztę zapraszamy po prostu do uczestnictwa.
Tak, tak, tylko że tutaj jeśli chodzi o wystawców, no to już tutaj prosilibyśmy o taki stricte fantastykę, tak, coś, ale na przykład handmade'y jakieś, czy ktoś coś rysuje, jakieś naklejki robi, związane z popkulturą czy dalej, to zapraszamy.
Do uzgodnienia.
Tak, no, jeśli ktoś handluje kapciami, to nie. <laughs> To torebka.
<laughs> Czy torebkami. No dobrze.
No chyba że to są, nie wiem, z Blade Runnera albo do strojów, no, torebki, no to wtedy tak, ale jak tak ogólnie, to raczej
To raczej inna impreza.
impreza.
Zgorzelecki Konwent Fantastyczny. Zapraszamy po raz pierwszy na naszym terenie.
Po raz pierwszy.
Warto zajrzeć, chociaż zobaczyć, jak to wygląda.
Tak, dokładnie.
Zapraszamy.
Dziękuję.